Siemanko! Już, ja tylko na chwilę, zobaczycie, jakie pytongi. Będziemy mieli pytongi. Ja będę miał, może ktoś z was, jak ktoś będzie chciał, to pisać na maila, może się uda to zorganizować. Dobra, oglądajcie, bo ja to tam mordę moją to już znacie.
Witam serdecznie wszystkich grupowiczów w ten piękny, słoneczny dzień. Na forum facebookowym Ciekawe rośliny egzotyczne Stalewiaka chciałem Wam zaprezentować, co udało mi się wyrwać. Jak myślicie? Takie wielkie grubasy. Dwoma rękoma tego. Zaraz spróbuję objąć, nie wiem czy widać, no nie da rady. Tego chwyciłem. Tego też nie. Są to metrowej wysokości pieńki. Trzy sztuki są już zarezerwowane. Jedna jest dla Sławcia, dwie są dla innych osób. Jedną mam jeszcze wolną w rezerwie. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to Sławcio poda namiary, jak się ze mną skontaktować. Jeszcze do piątku jestem tu na miejscu, znaczy w piątek będę już zjeżdżał do Polonii. Jeżeli było więcej osób zainteresowanych, mógłbym jeszcze dojechać i coś dokupić. Także w razie czego dostaniecie kontakt, kontaktować się ze Sławkiem, on poda do mnie namiary i mogę jeszcze po prostu coś dowieść. Poza pokażę Wam z bliska, jak takich pyt jak ta, już takich grubasów nie ma. To była ostatnia i ta, i ta. Tego typu. Te jeszcze tam są, te jeszcze tam zostały, nie? Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska w ręku. O, trochę się posypało. Już mają takie drobniutkie korzonki, są w takich doniczkach. Tutaj zaczęły już wyrastać, jak widać. Pokażę Wam tego pedalca. Ciężki diabeł. Jak to z bliska wygląda. Też już zielonkawe się robią. Ojej. Także zainteresowanych proszę pisać. Jakby ktoś chciał, mogę jeszcze coś zapakować. Więc pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia na forum. Na razie, ciao.
Jeszcze raz moja morda. <laughs> Tak jak mówił kolega, zainteresowani piszą do mnie, ja podam wtedy kontakt i tyle. Bo po prostu nie chcemy jakiegoś spamu, tylko konkretnie osoby, które by chciały coś takiego kupić, ceny wszystkie poda kolega i tak dalej. Wrzucam dzisiaj, jest godzina za 5, 20, 19 kwietnia. Także ciao, na razie.
Zapomniałem dodać, że będą filmy o niej na kanale. Jestem ciekaw, jak liście porosną. I mam nadzieję, że to jest to, o czym napisałem w filmie. Chociaż alokazja Kalidora i to dosyć podobne są. Ta powinna mieć trochę większe liście, jak się nie mylę. Ale obydwie są zajebiaszcze. Tak zwane, jak my to nazwaliśmy? Kuta słonia. <laughs> Na razie.